Kimberly już od 5 lat pracowała w gospodarstwie mlecznym. Pracowała na farmie pana Mitchella, przyjaciela jej matki. Młoda kobieta była sumiennym pracownikiem i nigdy nie zawiodła starszego farmera. Lubiła tam pracować i pewnie nie przeżyłaby ani jednego dnia w dusznym biurze. Wolała pracować na farmie, na świeżym powietrzu, w ciszy i spokoju. Kimberly czuła się tam doskonale. Podczas pracy Kimberly często myślała o swojej siostrze Darcy. Nie podzielała ona poglądów Kimberly, ani nawet jej zamiłowania do farmy. 8 lat temu przeniosła się do innego stanu, na zawsze zostawiając za sobą północną Dakotę. Marzyła o zmianie swojego życia na lepsze i jak wielu pewnych siebie ludzi, nie chciała słuchać matki ani młodszej siostry. Niestety rzeczywistość okazała się znacznie surowsza niż kobieta się spodziewała. Po rozpoczęciu życia w metropolii Darcy rzadko rozmawiała z krewnymi, a w końcu w ogóle przestała się odzywać. Kimberly kilkakrotnie próbowała ją odszukać, ale się nie udało. Darcy jakby rozpłynęła się w powietrzu. Poszła nawet na policję, ale funkcjonariusze nie potraktowali poważnie jej obaw i nie szukali siostry. Kiedy 2 lata później zmarła matka Kimberly, młoda kobieta pracująca na farmie została zupełnie sama. Kimberly nie miała siły, tak jak jej siostra, opuścić dom rodziców i wyruszyć w nieznane. Postanowiła, że zostanie tam. Tego roku zima zaczęła się bardzo wcześnie. Najpierw przyszedł śnieg, który pokrył ziemię, a potem mróz. Wyglądając przez okno, Kimberly obserwowała, jak wiatr wieje przez ośnieżone korony drzew, wzbijając chmury śnieżnego pyłu. Ponieważ miała wolny dzień, zamierzała spędzić go w domu, grzejąc się przed kominkiem i słuchając ulubionej muzyki. Kimberly miała właśnie zamknąć okno i wrócić do środka, gdy zobaczyła w oddali dziwną czarną kropkę, która powoli się zbliżała. Myślała, że to samochód. Kto by wychodził na spacer w tak okropny dzień? Pomyślała sobie. Zamiast tego, kiedy kropka była wystarczająco blisko, Kimberly wyraźnie zobaczyła, że to rzeczywiście człowiek idący powoli, walczący z wiatrem, trzymając tobołek na piersi. Kimberly oparła się o okno i nadal obserwowała nieznajomego. A gdy kropka była jeszcze bliżej, zdała sobie sprawę, że ten tobołek to kilkuletnie dziecko. Ale co oni tam robili? Ani mężczyzna, ani dziecko, które niósł, nie wyglądali dobrze. Mieli na sobie połatane ubrania i zużyte buty. Chyba byli bezdomni. Serce Kimberly zaczęło bić szybciej i bez chwili zastanowienia młoda kobieta zarzuciła kurtkę na ramiona i wybiegła z domu.
Proszę pana, krzyknęła, będąc już na ulicy. Proszę pana, zamarznie pan. Proszę wejść do środka. Zrobię panu gorącą herbatę, powiedziała z uśmiechem. Mężczyzna spojrzał w jej oczy najpierw niepewnie, potem ostrożnie skinął głową. Widać było, że jest bardzo zmęczony i ledwo stoi. Kimberly wprowadziła nieznajomego do domu i pomogła mu się rozebrać. Mały chłopiec, którego niosła, spał i obudził się nagle przestraszony, że znalazł się w domu zupełnie obcego człowieka. Nie martw się, powiedziała mu Kimberly. Wszystko będzie dobrze. Chcę ci pomóc. Wkrótce cała trójka siedziała przy stole, popijając herbatę i patrząc na siebie, a mężczyzna opowiedział kobiecie, którego przywitała, swoją historię. Mam na imię Michael, a to jest Bobby, mój syn, zaczął. Przebyliśmy długą drogę, podróżowaliśmy autostopem przez kilka godzin, a potem zaczął padać śnieg i kierowca odmówił dalszej jazdy. Niestety, wybrałeś najgorszy czas na przyjazd do północnej Dakoty, skomentowała Kimberly ze współczującym uśmiechem. Zima tu jest bardzo surowa. Michael spojrzał kobiecie w oczy i uśmiechnęła się z wdzięcznością, stwierdzając, że podróżnicy potrzebują odpoczynku. Kimberly przygotowała dla nich łóżko w pokoju Darcy, teraz pustym od lat. Dziękuję, jestem niezmiernie wdzięczny, powiedział Michael ze łzami w oczach. Gdyby nie ty, Bobby i ja zamarzlibyśmy teraz na dworze. Nie martw się, to dla mnie przyjemność, odpowiedziała Kimberly bez wahania. Następnego ranka mężczyzna obudził się w pierwszych promieniach słońca. Natychmiast zauważył wiszącą na ścianie starą fotografię przedstawiającą młodą kobietę w stroju cheerleaderki. Oczy Michaela rozszerzyły się i instynktownie się cofnął. Nie, to niemożliwe, wyszeptał. Właśnie wtedy do pokoju weszła Kimberly i delikatnie dotknęła jego ramię, pytając się, co się stało. Michael spojrzał na nią z łzami w oczach, a następnie ponownie spojrzał na fotografię. A, to moja siostra Darcy, wyjaśniła Kimberly. Wyprowadziła się lata temu. Nie słyszałam wiadomości od niej od jakiegoś czasu. Michael zrobił się jeszcze bardziej blady i wypuścił smutne westchnienie. Następnie spojrzał na kobietę i wyszeptał: Nigdy więcej od niej nie usłyszysz. Darcy odeszła. Kimberly była zaskoczona. Nie mogła wypowiedzieć ani jednego słowa. Stała nieruchomo i nie mogła uwierzyć w to, co właśnie usłyszała. Zamiast tego Michael zadał sobie wiele trudu, aby powiedzieć jej coś, co dosłownie zakłóci życie Kimberly na zawsze.
Darcy zmarła przy porodzie, rodząc Bobiego, swojego syna, powiedział. Niestety w tym czasie miałem kłopoty z wymiarem sprawiedliwości. Skończyłem w więzieniu pod fałszywym zarzutem, a kiedy wyszedłem, było już za późno. Po śmierci matki Bobby trafił do sierocińca, a udowodnienie moich praw jako ojca wymagało wiele czasu i wysiłku. Sam wychowywałem się bez rodziców i nie chciałem, żeby mój syn również musiał przechodzić przez takie dzieciństwo. Kimberly nie mogła uwierzyć własnym uszom. Darcy nie żyje? Czy ona miała dziecko? Dlaczego nie powiedziała jej ani jej matce? Darcy nie chciała się skontaktować z rodziną, kiedy dowiedziała się, że jest w ciąży. Powiedziała, że nie chce, by matka myślała, że jest nieudaczniczką. Chciała rozpocząć nowe życie i odciąć wszelkie więzi ze swoją przeszłością. Bobby i ja również trafiliśmy tu przypadkiem. Chcieliśmy się przeprowadzić na drugi koniec stanu. Mieszka tam mój przyjaciel i obiecał nam pomóc. Kimberly patrzyła z miłością na Bobiego, który spał w łóżku niedaleko nich, a w jej oczach pojawiły się łzy. Skąd mogła wiedzieć, kiedy ich witała, że to jest rodzina? Przepraszam, jeśli wiedza o tym cię zabolała. Ale, powiedział Michael, ale Kimberly szybko mu przerwała. Nie, nie musisz przepraszać. Otarła łzy i ostrożnie podeszła do dziecka. Rzeczywiście, dziecko przypominało Darcy. Miał loki i oczy po matce. Co zamierzasz dalej zrobić? Zapytała go. Michael tak naprawdę nie miał odpowiedzi. Wiedział, że jego syn potrzebuje domu i komfortu, a jego koczownicze życie musi się skończyć. Na szczęście Kimberly miała pomysł. Zostań tutaj, zaproponowała. Niech Bobby się trochę uspokoi. Poproszę pana Mitchella, żeby załatwił ci pracę na farmie. A ty możesz zostać u mnie w domu. Pierwszym instynktem Michaela było odrzucenie oferty, ale widząc szczerą troskę w oczach Kimberly, postanowił się zgodzić. Następnego dnia Kimberly pojechała na farmę i poprosiła pana Mitchella o pomoc. Oczywiście ostrożny staruszek był nieufny wobec byłego bezdomnego i początkowo dał mu ciężką, niskopłatną pracę. Miał doglądać stajni. Choć była to ciężka praca, mężczyzna ją lubił. Było o wiele lepiej niż włóczenie się po kraju w poszukiwaniu kawałka chleba i dachu nad głową. Jedynym problemem byli ludzie, którzy z nim pracowali. Michael pracował bez wytchnienia i nie narzekał ani nie okazywał swojego zmęczenia. Gdy wieczorem wracał do domu, Kimberly przytuliła się do niego i do Bobiego. Michael bardzo przywiązał się do Kimberly, która przyjęła ich do swojego domu z otwartymi ramionami. Wkrótce zaczął żywić do niej szczere uczucia. Przywróciła mu coś, co myślał, że stracił na zawsze. Nadzieję. Pewnego dnia, gotowy do opuszczenia farmy pana Mitchella i powrotu do domu po ciężkim dniu pracy, Michael zauważył w powietrzu wyraźny zapach spalenizny.
Próbując znaleźć źródło, Michael zobaczył, że dach stajni dla koni jest ogarnięty płomieniami i nie wahając się ani chwili, mężczyzna rzucił się na ratunek koniom, które były uwięzione w środku. Nie zważając na płomienie, Michael wyprowadził konie ze stajni, a kilka minut później zrobił to samo z krowami, które mieszkały w sąsiedniej stodole, która wkrótce miała się zacząć palić. Dopiero wtedy pan Mitchell zauważył ogień i wezwał pomoc. Kiedy przybyła straż pożarna, ugasiła pożar i odkryła, że przyczyną płomieni było zwarcie. Tylko dzięki odwadze i zdecydowanym działaniom Michaela udało się zapobiec tragedii. A po tym wydarzeniu nikt na farmie nie śmiał już patrzeć na niego źle. Wręcz przeciwnie, wszyscy uważali go za bohatera. Mały Bobby był bardzo dumny ze swojego taty, który zaryzykował swoje życie, aby uratować nieszczęsne zwierzęta na farmie. A Kimberly również zobaczyła Michaela w zupełnie innym świetle. Do tego stopnia, że miesiące później zorganizowali kameralną ceremonię ślubną, wiążąc tym samym swoje życie na zawsze. Obserwując Michaela i Kimberly razem, mieszkańcy byli pewni, że będą w końcu szczęśliwą rodziną. To wszystko na dziś. Jeśli spodobała Ci się ta historia, kliknij filmik na ekranie, aby zobaczyć więcej podobnych historii.